Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku zainwestujemy w nowy sprzęt do nagrywania odcinków. Udamy się do pewnego sklepu, w którym to postaram się kupić nowy sprzęt. W tym odcinku porównamy też sobie stary i nowy sprzęt, jego parametry, zobaczymy, który jest lepszy. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jesteśmy, moi kochani, w Media Expert w Kamiennej Górze i to właśnie w tym sklepie postaramy się kupić nowy telefon. Mogę wam już zdradzić, że będzie to już telefon, a jaki to zobaczycie za chwilę. No i moi kochani, udało się kupić nowy telefon. Jest to Realme jedenaście Pro Plus. W dalszej części odcinka porównamy go sobie z tym moim poprzednim, czyli Realme G T Master Edition. Sprawdzimy, który jest lepszy, jakie mają parametry. Także zapraszam do dalszej części odcinka. Siemanko, witam was w kolejnym dniu. Jak widzieliście, wczoraj udało się kupić nowy telefon do nagrywania. Jest to Realme jedenaście Pro Plus pięć G. Teraz sobie trochę o nim porozmawiamy, poopowiadam wam o jego parametrach. Za telefon zapłaciłem tysiąc dziewięćset złotych. Do tego doszło jeszcze ubezpieczenie, w które wchodzi ubezpieczenie wyświetlacza. Dwa razy do roku mogę sobie go wymienić, jeżeli mi się stłucze. Także jest y, moim zdaniem dobra cena z tym ubezpieczeniem. W tej chwili na ekranie możecie zobaczyć też parametry tego telefonu. Powiem wam, że jestem bardzo z niego zadowolony. Jak widzicie, pamięć RAM w tym telefonie to dwanaście gigabajtów, pamięć wbudowana pięćset dwanaście gigabajtów. Najlepszy w tym telefonie jest też aparat. Tylni ma dwieście dziesięć megapikseli, a przedni trzydzieści dwa megapiksele. W porównaniu do mojego poprzedniego to jest bardzo duży skok w przód. Moim zdaniem będą lepsze filmy teraz, lepszej jakości. W tej chwili nagrywam w rozdzielczości Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. Oczywiście ten telefon może też nagrywać w rozdzielczości cztery K, a także w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Także teraz możecie zobaczyć, jak nagrywa ten telefon za dnia.
W tej chwili widzicie obraz ze starego telefonu Realme G T Master Edition. Tak wygląda obraz. I w tej chwili możecie na ekranie też zobaczyć parametry tego telefonu. No, w porównaniu do, moi, do moim nowym, no to jest e, gorszy. Tutaj mamy aparat tylni siedemdziesiąt cztery megapiksele, aparat przedni trzydzieści dwa, czyli przedni jest taki sam. Za to mamy mniejszą pamięć. Pamięć wbudowaną mamy sto dwadzieścia osiem gigabajtów, a pamięć RAM mamy tutaj osiem gigabajtów. I teraz możecie zobaczyć nagrania z tego telefonu. Mamy godzinę osiemnastą i w tej chwili możecie zobaczyć, jak telefon Realme jedenaście Pro Plus nagrywa w takich okolicznościach. Także w tej chwili możecie zobaczyć nagrania z tego telefonu.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Moi kochani, z racji tego, że jest to ostatni odcinek w tym roku na moim kanale, chciałbym teraz podsumować ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Był to bardzo dobry rok na moim kanale. Dzięki wam w tym roku osiągnąłem pierwszy tysiąc subskrypcji na YouTubie. Teraz aktualnie mam niecałe trzy tysiące. Brakuje pięćdziesięciu sześciu dokładnie do trzech tysięcy. Także w tej chwili, jeżeli mogę was o to prosić, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, żebyśmy mogli się dalej ro-, rozwijać, żeby było coraz więcej widzów na moim kanale. Mój następny cel to dziesięć tysięcy, także pomału będziemy do tego dążyć. A teraz chwila o filmach, które się pojawiały na tym kanale w tym roku. Jeśli chodzi o najlepszy film na moim kanale w tym roku, jest to odcinek Dom i miejsce spoczynku świętej pamięci Stanisława Rzepki. Jest to niestety bardzo smutny odcinek, który nagrałem w miejscowości Brzegi. Ten odcinek do tej pory ma sto osiem tysięcy wyświetleń, jest to rekord na moim kanale. Z tego odcinka udało się też zarobić prawie siedemset złotych, a w całym roku z YouTube'a zarobiłem tysiąc pięćset złotych. Na moim kanale w tym roku radziły sobie też dobrze filmy z Zakopanego, z Morskiego Oka, który ma ponad jedenaście tysięcy wyświetleń, a także z Kasprowego Wierchu, który też sobie bardzo dobrze poradził. Także ten rok był bardzo udany na tym kanale. Chciałbym wam za to bardzo podziękować, bo to dzięki wam doszedłem do tego miejsca. To wy oglądacie moje filmy i sprawiacie, że chce mi się dalej dla was nagrywać. Także z tego miejsca chciałbym wam bardzo podziękować za to, że jesteście tutaj. I co, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki wam się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z moimi wszystkimi filmami. Pomożecie też mi wbić mój kolejny cel, czyli dziesięć tysięcy subskrypcji. Z tego miejsca chciałbym wam też złożyć życzenia z racji tego, że dzisiaj mamy ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, spełnienia marzeń. Jak wiemy, warto spełniać marzenia, warto marzyć. Żyje się tylko raz i trzeba spełniać marzenia. Dobrze, co moi kochani, do zobaczenia w kolejnym odcinku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Trzymajcie się, cześć.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.